Dobra, myślę, że te dwie możemy zabrać. Tutaj mam można wyjść.
Tak, ale ja na koniec odcinka będę schodziła. Ja się, bo ja się boję, że ja się zespię gdzieś na skaju, poruszę się i spadnę.
Dobra. A nie, mój crafting tutaj został, dobra. Tam ostro troszkę byłem.
Siema. Gonię.
Nie dam rady.
Ła! Ła! Turbulencje. Ła! Ui. Już ja chcę sobie przeszkadzać w kadrze. Ha, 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 ha. Siema, byczku.
Dobra, muszę tutaj jeszcze zabuduję tych lejki.
O Jezus.
Dobra, także teraz y, możesz się tam gdzieś pod, podbudować którymś, tylko nie, nie tym przednim,
No to nie rozumiem.
bo to te dwa ja będę niszczył, na których stoję.
Te?
Te, na których ja stoję.
Te.
Więc ty możesz tam, gdzie, gdzie ty stoisz, możesz się zacząć budować.
No dobra.
Na sto osiemdziesiąt pięć, tak?
Tak.
Okej. Mm, kilo.
Hop, hop.
A tam pochodnia też nie poszła.
Jeden stack już poszedł.
Mm.
sto osiemdziesiąt pięć. Jestem. Teraz mam skakać do wody? Gdzie to jest woda?
Czekaj.
Dobra, to ja skaczę.
Nie, nie skacz, bo zginiesz.
Nie, ja się rozpędzę.
No to czekaj. To ci wy, wy, wyleję ci. Dobra, wylałem ci.
Ale na jedno, na jedno. Bo teraz nie dam rady. Ła! O ja cię.
No dobra, a gdzie mam? A, to nie mogę po prostu. Dobra, ja gdzieś muszę brać wodę. Jak można się, się wody pozbyć?
Wyrzucać ją.
Ale,
Wylać do wody.
ale, ale nie, nie wiadra właśnie.
Hop. Okej. Ej, tam mo mogę tam już skakać? Tam mogę? Ta boję. Ale dobrze, skaczę! Ła! Nie, ja nie chcę zatywać! Nie, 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 woda, woda, co?
Mam tam tyle wody, łomot.
A to, to, co ty? Co ty? Co ty? Co tutaj nabroiłeś? <laughs> Ej, a to i ta, a popatrz, to i ta nie, za, nie, nie ten. Nie bo, bąbelki nas ten. Siema. Ale tata gdzieś...
Wiesz co, bo ja potrzebuję widzieć, gdzie tam jest.
Ła! Ale spadłam na sam dół, dobra.
Gdzie to jest? Dobra,
Tylko, tylko nawet mnie nie zabijaj. Nie. Woda? E, ta, u mnie ta woda się nie kończy.
jest to możliwe.
Woda! <laughs> Jest woda cały czas.
To będziemy kończyć.
Ej! Do połowy ona znikła. Co się stało? Ale częściowo jest? Czy jak będziemy spać, to będziemy mieli, o, miękkie lądowanie. Popatrzcie. O. Hop. Siema.
Dobra, jesteś. Te dwie rzeczy wezmę. Też wezmę. Nie, nie chodź.
Nam wziąć. Chyba jeszcze to mam zbudować. A jak ja bym później zeszła? Mm.
I czekaj, bo ja tutaj... A, co, co ja zrobiłem? A, zniszczyłem skrzynkę, a tam były... Na razie jeszcze nie skacz.
Po prostu... No nie, noc zachodzi.
Nie, niemożliwe.
A to tylko u mnie jest tak ciemno?
Właśnie u mnie też.
To może gdzie jest burza?
Burza będzie.
Albo deszcz.
Tu jest skrzynka. Jak my
Okej.
ich, ich będziemy teraz niszczyć?
Jestem! Hal, tata, ratuj. Jeszcze nie mogę skakać.
A i tutaj pół bloki przed tymi skrzynkami trzeba zrobić. Dobra. Akurat oczywiście nie mam, ale
Tata.
już. Nie, zaczekaj.
Ratuj. Bo ja mam lęk wysokości.
Nie, nie,
A ta jest trzeba zejść. Ja tam utknęłam, poświęciłam się dla ciebie. Help! No co za gościu? Nie chce mnie uratować. Hmm. I ja tutaj jestem jedną stópką.
nie, nie, nie tak.
Tata! Help!
No już. Cyk. Cyk. Dobra.
Ja, ja w ogóle go nie rozumiem. O tam, ej, poczekajcie. Myślałam, że już spadam. Shift i W. O, tam była ta baza, w której patrzyliśmy, jaki obraz. Teraz się... To tam.
Wyleje się.
Tak wylał się. Ale nie ta, czy ja przeżyję. Mam skakać?
Czekaj, bo tu jest zablokowane. Kilo. Słabo coś.
To jestem ta cała mokra, ratuj.
Co?
Tata, ratuj.
No to, to skacz, tylko musisz być blisko tego, no.
To chyba to tak.
Ale coś tutaj mi nie wyszło, bo skrzynka... A, bo one tutaj będą dwa tutaj szeroko. Szerokie. Słabo.
Czy ja skaczę? Czy ja skaczę? Halo, burza, czy deszcz? Nie, nie wiem. O Boże, gdzie ja weszłam? Co się stało?
Dobra, tutaj są lejki.
Chodźcie, ja skaczę. Ja w ogóle nic nie robię, tylko myszko. O.
A, dobra.
I siema. O. Ciemno jest.
Dobra, nie damy rady na razie. A powiedz mi, Tu już, już robił całość.
Ja już całość zrobiłam.
Ja też.
No co, wychodzimy.
No to...
Ja bym chciała też sobie pooglądać tego telewizorka jeszcze dzisiaj.
On, on, tak, no to jesteś niezła, niezła jesteś.
Ej, poczekaj. O, losujemy, poczekaj.
Elegantka.
O, losujemy, czym dzisiaj będę... O nie, pustą rączką będę się żegnał. Co to? Ja nie mogę nic kopać.
Nie, coś mi tutaj nie pasuje. Mm, dobra, to, to może następnym razem.
Tak. Czyli następną sobotę albo niedzielę. Tak? Skaczesz?
Tak. Trzy, cztery.
Tam jest woda.
A. No.
Noc czy burza? Noc! Skibi, skibi toilet goni mnie, śpiewałem sobie piosenkę. Ba. No. Dlaczego?
Aha, bo pożegnamy się jak dzień, dobra. Nie, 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 bo, bo niszczysz Natalciu klawiaturkę. Jak?
No.
A dzisiaj idziemy
Też. Dobra.
w bazie.
Nie, bo w bazie jest tak, nie, nie wiem, tak brzydko. Wiem gdzie. Tutaj ogolimy. Ja dzisiaj się żegnam z pustą łapką.
Dobra, a ja, ja, ja z płytką na wszystko.
To wszystko, co mieliśmy dla nas, dla was w dzisiejszym odcinku.
Widzowie, coś nam nie wyszło za bardzo z tą pułapką, ale wszystko idzie dobrze.
A, tata! Dobra. <laughs>
No to widzowie, pa, pa.
Pa, pa! I za, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawiajcie subiki i łapeczki do góry, albo subiki z dzwoneczkiem, żebyście mieli powiadomienia.
Like. Pa, pa.
A teraz ja idę do bazy i tam. Ale jeszcze wam pokażę jedną fajną rzecz.
A ja, ja już kończę.
No co, poczekaj. Teraz tutaj się mogę wieszać. A! Wchodzić! O! I wagonik.